W Polsce zatrudnionych jest tylko 32% osób w wieku od 55 do 64 lat. To jeden z najniższych wskaźników w krajach Unii Europejskiej. W Szwecji pracuje w tym wieku 70% osób, w Wielkiej Brytanii 58%. Polacy odchodzą na emeryturę średnio już w wieku 58 lat, co oznacza, że przez 1/3 życia są bierni zawodowo. Czy na polskim rynku pracy jest zapotrzebowanie na pracowników powyżej 50 roku życia?
Jeśli chodzi o oferty skierowane do osób po 50, jest ich stosunkowo mniej. Wynika to przede wszystkim ze struktury zatrudnienia panującej w przedsiębiorstwach. Z drugiej strony pewne stanowiska wymagają, powiedzmy sobie, większego lub mniejszego doświadczenia. Stąd też często w ogłoszeniach spotyka się kryteria typu doświadczenie zawodowe minimum 3-5 lat. Jeżeli ktoś spełnia już te wymagania, jest brana pod uwagę osoba z 20-30-letnim doświadczeniem. Często nie ma już takiej wartości dla pracodawcy.
Aby zwiększyć zatrudnienie osób powyżej 50 roku życia, nie wystarczy przeprowadzić reformy emerytalnej, ale potrzebna jest przede wszystkim przebudowa rynku pracy i polityki personalnej w firmach i instytucjach, tak aby jej integralnym elementem był stały rozwój pracownika, edukacja, inwestycja w szkolenia i profilaktyka zdrowotna. W jakich obecnie branżach sytuacja osób powyżej 50 roku życia jest najlepsza?
Duże, produkcyjne, gdzie ta świadomość prawa pracy jest większa i większą rolę przywiązuje się do jakby efektywności pracownika oraz jego faktycznej roli w przedsiębiorstwie. Na pewno w mniejszym stopniu jest to praktykowane w przedsiębiorstwach mniejszych, średnich i małych przedsiębiorstwach, gdzie te wpływy, jeśli chodzi o czy to związki zawodowe, czy uświadamianie, jeśli chodzi o prawa pracownicze, jest znacznie mniejsze i co też odbija się oczywiście na właśnie strukturze zatrudnienia i jakby zarządzania zasobami ludzkimi w oparciu o strukturę wiekową.
Aby wydłużyć aktywność zawodową osób powyżej 50 roku życia, potrzebne są kompleksowe działania państwa skierowane zarówno do pracowników, jak i pracodawców. Na przykład w Japonii zachęca się do zatrudniania na umowę zlecenie osób przebywających na emeryturze, dotuje pracodawców, którzy zatrudniają osoby starsze, przeznacza spore pieniądze na szkolenia i podnoszenia kwalifikacji pracowników w średnim i starszym wieku. Czy w Polsce istnieją programy rządowe aktywizujące osoby dojrzałe do większej aktywności zawodowej po przekroczeniu 50 roku życia?
Są od czasu do czasu oczywiście pojawiają się akcje, które promują Wartość pracownika tego właśnie po 50 i zatrudniania ludzi, czy aktywacji zawodowej ludzi po 50. Mamy programy z Unii Europejskiej właśnie aktywizacji zawodowej. Różnie się o nich mówi, są to środki spore. Ciężko szacować, na ile one przyczyniają się do faktycznej aktywizacji. Na pewno rolą państwa jest tu uświadamianie, szkolenie ludzi, uświadamianie pod kątem możliwości szukania pracy, szukania alternatywnych źródeł zarobkowania.